Jak uczyć się farmakologii? Nauka farmakologii jest o tyle trudna, że często nie tylko Ty nie masz kontekstu klinicznego, ale też Twoi wykładowcy. Nie masz więc wyczucia, co jest ważne. Jeśli jednak już trafiłeś na kogoś, kto ma pojęcie, o czym mówi, to zachowuj te informacje na potem w zeszycie albo w chmurze, żebyś mógł do nich wrócić za wiele lat. Drugie, skup się na lekach wykorzystywanych w częstych chorobach. Niewydolność krążenia leczona diuretykami jest na przykład bardzo częsta, a choroba Parkinsona niekoniecznie. Wiem, że jeszcze nie masz czucia statystyk, ale możesz się domyślić, że zapalenie płuc będzie częstsze niż martwicze zapalenie powięzi. A propos zakażeń, spróbuj jak najwięcej zrozumieć z antybiotykoterapii, konfrontując informacje z farmakologii z tymi z mikrobiologii. Mało znam osób, które naprawdę rozumieją antybiotyki, a jest to temat bardzo istotny. I znowu rób na ten temat dobre notatki, do których będziesz mógł potem wrócić. No i konfrontuj informacje z wykładów z książką do interny, oczywiście z czeklikiem, i lekami dostępnymi w Polsce, np. Empendium czy Kto ma lek. Unikniesz uczenia się nieużywanych leków. A jakie Ty masz sposoby na naukę farmakologii? Podziel się z innymi.